To jest miejsce legendarne, czyli hotel Trzech Dolin, gdzie spotykają się kibice.
Wiele lat temu trafiłem do tego miejsca i słuchaj,
Oho, uwaga.
O, zaczęło się.
wchodzisz tam do legendy.
O, P R L-u?
Do Lege... O! To chodź.
Nie, no chodźcie, zobaczycie, tam znajdziesz podpisy, zdjęcia wszystkich najlepszych kierowców świata z ostatnich pięćdziesięciu lat.
Ten jak się, jak on się rozwija, ja usypiam od razu. Jeśli w waszych żyłach płynie benzyna, nie będziecie w stanie przejść obok tego miejsca obojętnie. Poza tym, że to historia rajdów, to również magiczna droga. Weźcie swoje auto i po prostu tu przyjedźcie, poczuć magię przełęczy Turini. A to nie koniec atrakcji w okolicy. Dobra, panowie, mieszamy dzisiaj dyscypliny przez cały dzień. To jest najsłynniejszy rajd świata. Gdzie jest najsłynniejszy wyścig F jeden na świecie?
To akurat wiem.
Uliczny?
Kilkadziesiąt kilometrów stąd, w Monte Carlo.
Tak jest, Monte Carlo. Patryczku, czy życzysz sobie z nami pojechać do Monte Carlo?
Poczekaj jeszcze chwilę, no dotykasz tutaj historii rajdowej.
<laughs> To nie dotykaj, pobrudzisz paluchami, no.
No dobra, dotknijmy historię wyścigową. Jedziemy.
Tak jest. Koniec z rajdami, czas na wyścigi.